Dzień dobry Państwu. Ze swojej strony również Państwa witam. Tym razem już seria paneli poświęconych produkcji. Szanowni Państwo, wspólnie z kolegami, czyli ta i kolejne prezentacje, zaadresujemy do Państwa pewne obszary, które tutaj widzicie. To z jednej strony, z drugiej zapewnienie, że tak naprawdę za pomocą rozwiązań, narzędzi Comarch jesteście Państwo w stanie kompleksowo tą produkcją zarządzać. Moje wystąpienie koncentruje się na pierwszym z istotnych, czyli to wszystko, co jest związane z przygotowaniem produkcji, zestawienia materiałowe, marszruty, kalkulacje. O tym będę chciał Państwu powiedzieć i te zagadnienia przybliżyć. To, co Państwo widzieliście do tej pory, tak, te wystąpienia, które przed Państwem, to wszystko opieramy na rozwiązaniach, na systemach Comarchu. Z jednej strony Comarch E R P X L, który jest najchętniej, najczęściej wybieranym systemem tej klasy przez firmy w Polsce. Kilka tysięcy przedsiębiorstw korzysta z usprawnień i z możliwości, które zapewniają, jak Państwo widzicie, w różnych obszarach biznesowych. Dla wszystkich z Państwa, którzy uważacie, że macie zdecydowanie bardziej zaawansowane tutaj potrzeby w, w obsłudze różnego typu procesów, czy, czy produkcyjnych, czy handlowych, oczekujecie dużej automatyzacji, być może jesteście przyzwyczajeni też do systemów, można powiedzieć, takiej filozofii czy logiki zachodniej. Comarch E R P Enterprise to kolejna platforma, którą też będę Państwu chciał przybliżyć. Nasze doświadczenie jest różne i bogate, bym powiedział. Nie są nam obce zagadnienia związane z produkcją, e, taką, którą postrzegamy i, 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 i wyróżniamy ze względu na rodzaj produktów wytwarzanych. E, Mamy doświadczenie, mamy wiele projektów, które koncentrują się na produkcji jednostkowej, takiej projektowej, może mało seryjnej, zindywidualizowanej pod klienta, ale także takich, gdzie ta seria produkcyjna jest znacznie większa. No i oczywiście w zależności od tego, z jakim modelem współpracy mamy do czynienia, tutaj mówię o modelu współpracy przedsiębiorstwa z klientem, jesteśmy w stanie dostarczyć i uruchomić odpowiednie funkcjonalności, odpowiednie narzędzia w obrębie modułów produkcyjnych. Dobrze, jak w takim razie, jak w takim razie podchodzą do firmy do tego obszaru przygotowania produkcji, jakie jest nasze doświadczenie, co my mogliśmy przez te lata funkcjonowania na rynku zaobserwować. Otóż, proszę Państwa, ja wybrałem kilka branż takich, które wyraźnie od siebie się różnią. Na pewno te, które tutaj widzicie, to co jest pewną specyfiką, jeśli rozmawiamy, to na pewno ja zauważam podejście takie, że często dział Laboratorium, kontroli jakości, dział marketingu to są te źródła różnego rodzaju pomysłów dotyczących wprowadzenia produktów na rynek, ewolucji, uatrakcyjniania tych produktów. No i proszę Państwa, spotykamy się z tym, że te firmy często właśnie produkcję opierają o różnego rodzaju technologie, a częściej może nawet posługują się terminem receptura, które oczywiście czasami z uwagi na rodzaj produktu, który wytwarzają, który jest istotny z punktu widzenia zdrowia i życia, no te receptury muszą być precyzyjne i pilnowane na etapie produkcji. Nieco inaczej wygląda to w przypadku branż tutaj chociażby metalowej czy, czy, czy jakiegoś przemysłu cięższego. Tutaj po drugiej stronie mamy rozmówców w postaci działów konstrukcji, działów technologii. Jedni odpowiadają za zestawienia materiałowe, inni za przygotowanie procesu technologicznego. Często też firmy wspomagają się systemami wspomagania projektowania. No, oczekują e, oczywiście, że później te struktury, czyli ta raz e, zrobiona robota, e, mogła, będzie mogła być przeniesiona do E R P-ów. Z kolei przykład, który też Państwo e, mogliście usłyszeć dzisiaj u, u klienta Curtis, czyli bardzo istotne w przetwórstwie tworzyw sztucznych jest zarządzanie chociażby gospodarką narzędziową, e, zarządzanie formami. E, no, precyzyjna ewidencja tego, co się z tymi narzędziami, przyrządami dzieje, tak aby decydować, czy możemy z nich dalej korzystać, czy z produkcji je wyłączamy. Także różne zagadnienia, różne podejścia. I chciałbym Państwu pokazać właśnie, jak na kanwie naszych rozwiązań te elementy, o których wspomniałem, szczególnie właśnie tutaj w obszarze budowania technologii, jak to funkcjonuje. Zwróćmy uwagę najpierw na taki bardzo prosty przykład, czyli technologię produkcyjną, która w kontekście Comarch E R P X L jest, można powiedzieć, takim połączeniem i B O M-ów, i marszruty produkcyjnej. Prosty B O M, można powiedzieć taki jednopoziomowy, który w ujęciu już procesu technologicznego widzimy wygląda no tak płasko. To jeden przykład. Drugi nieco bardziej złożony, na który tutaj Państwo, chciałbym, żebyście Państwo zwrócili uwagę, czyli prezentacja wielopoziomowych struktur B O M, z, dodatkowo z uwzględnieniem pewnych półproduktów, które stanowią wejście, wsad do pewnych operacji produkcyjnych. Ten półprodukt nasz, który tutaj w drugiej linii jest widoczny, on jest produkowany według tam swojej odrębnej technologii. I naturalnie taki B O M, marszruta, którą tutaj widzicie, może być wzbogacona, uzupełniona także o pewne istotne parametry I parametry związane z samym planowaniem, wykorzystanie narzędzi, zasobów produkcyjnych, także instrukcji stanowiskowych, jeśli taka potrzeba jest. Proszę Państwa, wielopoziomowe struktury tutaj niezależnie od tego, gdzie byśmy byli i ile tak naprawdę tych zagnieżdżeń byśmy w ramach naszego procesu zbudowali, jesteśmy w stanie prześledzić ten proces, można powiedzieć, do dna, czyli z poziomu jednego miejsca możemy rozłożyć i wykorzystać także, także tutaj element związany z tym, że całe to drzewko łącznie ze zestawieniami materiałowymi dotyczącymi półproduktów będzie tutaj dla nas widoczne. Także bez konieczności szukania po, po różnych miejscach i być może w podglądu innych technologii w ramach produktu nadrzędnego jestem w stanie komplet informacji wyświetlić. Proszę Państwa, nieco inaczej, nieco inaczej będzie to wyglądało w Comarch E R P Enterprise. Natomiast tutaj chciałbym, chciałbym zaznaczyć jedną rzecz, że wszystkie te elementy, o których będę mówił, możecie Państwo postrzegać zarówno z punktu widzenia takiej, takiego podmiotu, można powiedzieć, jednej fabryki, jednej lokalizacji, być może z jakimiś wydziałami, ale też w kontekście takim, gdzie macie potrzebę zarządzać produkcją w strukturze rozproszonej, czyli mamy zakłady w różnych lokalizacjach, a być może mówimy o produkcjach w różnych spółkach grupy kapitałowej. I teraz właśnie od tej strony na przykładzie E R P Enterprise chciałbym Państwu ten element produkcyjny pokazać. Proszę spojrzeć tutaj i widzimy, że w zależności od tego, jak my sobie strukturę firmy zbudujemy, jak ją odzwierciedlimy tak naprawdę, bo, bo tutaj jest odzwierciedlona struktura fizyczna, no to może wy-, mogą wystąpić sytuacje, kiedy jeden z wydziałów czy jedna ze spółek, nie wiem, pełni w organizacji rolę handlową albo niekoniecznie musi mieć dostęp do, do danych produkcyjnych. I teraz patrząc na taki wyrób gotowy, który tutaj mamy przed sobą, widzimy dostęp do pewnych podstawowych danych. Natomiast jeśli odpowiadam za produkcję, to ten dostęp do informacji może być znacznie szerszy i faktycznie ten obszar produkcyjny może być tutaj interesujący. I szanowni Państwo, tutaj nieco inne podejście, które możemy za-, zaobserwować na tym naszym przykładzie, czyli możliwość pracy równoległej z zestawieniem materiałowym, pracy e, równoległej z marszrutą technologiczną i szanowni Państwo, tak naprawdę to, co tutaj widzimy, determinuje nam później sposób planowania zleceń produkcyjnych. Jak zerkniemy na przykład takiego zestawienia materiałowego, Tutaj oczywiście widok w strukturze, widok w strukturze płaskiej, widok w strukturze takiej drzewiastej. Tutaj nie ma, są pewne analogie oczywiście do tego, co, co Państwo też widzieliście przed chwilą. Tak to może wyglądać. Nieco bardziej rozbudowany, rozbudowana technologia produkcyjna, która łączy nam z jednej strony marszrutę i, i B O M produkcyjny. Natomiast, proszę Państwa, to jest tak naprawdę to, jak, jak to po, Państwo będziecie ewidencjonować w systemie, no zależy od tak naprawdę specyfiki firmy i od tego, jak proces planowania później wygląda. Dobrze, wróćmy, wróćmy do slajdów. Jednym z elementów, tutaj oczywiście nie czas na szkolenie i na to, żeby Państwu prezentować, jak takie technologie wprowadzać do systemu, natomiast możemy oczywiście zasilić je ręcznie, możemy zasilić je poprzez import ze źródeł zewnętrznych, możemy też wykorzystać w pewnych specyficznych sytuacjach, tam gdzie mamy chociażby z produkcją pod zamówienie, na przykład konfigurator technologii i kodu produktu, czyli wyobraźmy sobie, że mamy pewne wzorce konfiguratora, wzorce technologiczne w systemie, później pewien zestaw powiązań, pytań, odpowiedzi, w zależności od tego, co tutaj będziemy wskazywać, no finalnie tworzy się technologia produkcyjna, czyli narzędzie, które znacznie ułatwia proces wprowadzania tych danych do systemu. I szanowni Państwo, technologie, wiadomo, one w miarę funkcjonowania firmy przyrastają, przyrasta ich ilość, trzeba, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jak nimi zarządzać, jakie mamy możliwości systemowe. Odpowiem tylko tyle, że niezależnie z którego z rozwiązań skorzystamy, wiadomo, jest wersjonowanie, jest możliwość tworzenia wariantów technologii, technologii alternatywnych, pewnych wzorców operacji. No musimy to zapewnić tak, żeby możliwość wprowadzania seryjnych zmian jak najbardziej była. Technologie. Z jednej strony podstawa do tego, żeby zasilić system w informacje dla silnika M R P, dla planów M P S, dla bilansowania i produktowego, i bilansowania materiałowego, stanowią także często podstawę do kalkulacji planowanych kosztów. Jakie tutaj są praktyki, jakie jest podejście naszych klientów? Otóż, tak jak powiedziałem, technologia może być jednym z, jednym z momentów, kiedy taką kalkulację zrobimy i możemy to robić na takiej technologii rzeczywistej, którą do systemu wprowadzamy. Są firmy mające grube, grupę wyrobów gotowych, które bazują, które wykonują taką kalkulację na bazie pewnych technologii wzorcowych z wykorzystaniem różnego rodzaju chociażby cen, cenników, tak żeby różne symulacje tutaj sobie porobić. No i jak to, jak to wygląda z poziomu systemu? Tu bym teraz sięgnął do nieco innego do nieco innego przykładu, nieco innej branży, można powiedzieć tam, gdzie mamy do czynienia z produkcją procesową. W pierwszym etapie proces naważania, mieszania składników półproduktu, a później proces konfekcji. No i tutaj macie Państwo przed sobą przykład takiej technologii wielowariantowej, w zależności od tego, co, jak to będziemy chcieli konfekcjonować w takie czy inne opakowania. Tak mamy to zbudowane. Natomiast mamy mówić o kalkulacji, czyli w każdym momencie tworzenia takiej technologii, na tak naprawdę na dowolnym, w dowolnym momencie jej przygotowania możecie Państwo uruchomić kalkulację kosztów planowanych. Jeśli tak naprawdę odwołujemy się taką technologią także do pewnych półproduktów, to, to warto tutaj odpowiednie parametry poustawiać i dzięki temu, dzięki temu macie Państwo dokładną informację na temat planowanych kosztów. W zależności taką, taką kalkulację można dokonać w oparciu o zmienne tutaj parametry, czy ceny ewidencyjne, czy chociażby ostatnie ceny zakupu, a także odnieść to do zadanej wielkości partii, partii produkcyjnej. Wszystkie firmy, które potrzebują nieco, nieco tutaj bardziej zaawansowanych narzędzi, mogą tak naprawdę skorzystać z tego, że możemy zesłownikować własne koszty, które są aktualnie znane na moment przeprowadzania kalkulacji, być może też podpiąć pewne reguły S Q L-owe, tak aby w tym momencie mieć taki, no, w miarę na ile to możliwe do określenia teraz, rzeczywisty, rzeczywisty podgląd. Takie technologie nam tutaj zostają, czyli zawsze mamy informację, kto kiedy, pod jakie potrzeby technologie dokonał. I gwoli uzupełnienia tylko wspomnę, że, że technologia to może być oczywiście jednym z, ze źródeł, tak naprawdę jednym z momentów powstawania takiej kalkulacji, ale tutaj macie Państwo też przykład, przykład kalkulacji, które powstawały, nie wiem, pod potrzeby ofertowania czy na potrzeby zleceń produkcyjnych. W porządku. Nieco inne podejście, nieco inne podejście mamy w Comarch E R P Enterprise. Tutaj, szanowni Państwo, oczywiście to, co pokazałem wcześniej, to można z tego skorzystać, ale też pokażę takie ciekawe narzędzie, które pozwoli Państwu samodzielnie budować pewne szablony, według których taka, taka kalkulacja nastąpi, czyli może, możecie Państwo pewne kategorie kosztów określić za pomocą wzoru, jak mają być wyliczane. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, później te, te kategorie, czyli w sposób taki syntetyczny ocenić.
No a wiadomo, że to, co Państwu pokazałem wcześniej, mamy precyzyjnie zdefiniowane struktury materiałowe, precyzyjnie wskazane zasoby produkcyjne, także każdy z nich też generuje koszty i widzimy to w ramach narzędzia do kalkulacji. I jeszcze jedną rzecz chcę pokazać, bo oczywiście Business Intelligence, który był wcześniej prezentowany, jest dobrym narzędziem do tego, żeby różne dane produkcyjne analizować, także porównywać, także porównywać być może właśnie takie kalkulacje, albo można też skorzystać z narzędzi, które są wbudowane, czyli gotowy raport porównania kosztów, gdzie na tym przykładzie Państwo widzicie pewne symulacje według określonych cenników, wartości odchylenia, co jest tutaj też prezentowane, a także jeśli już zrealizujemy zlecenie produkcyjne i je rozliczymy, to będziemy mogli zrobić takie zestawienie kosztów planowanych do kosztów, do kosztów rzeczywistych na każdym poziomie, który tutaj jest prezentowany. W porządku. Technologie, kalkulacje, o tym powiedziałem. I też chcę nawiązać do ostatniej, ostatniego elementu, który wpisuje się w, w moje wystąpienie, czyli w jaki sposób zarządzać procesami w strukturach wielozakładowych, wielospółkowych. Może to przebiegać różnie w zależności od tego, z którego rozwiązania Państwo korzystacie i oczywiście w zależności od tego, jaka jest struktura Waszego przedsiębiorstwa. Czy powiedzmy, że te przykłady tutaj widoczne na slajdzie to są takie często, często i powszechnie spotykane. Z poziomu Comarch E R P X L tutaj dam za przykład chociażby listę zleceń produkcyjnych czy listę operacji produkcyjnych, harmonogram operacji. Wszędzie Państwo macie dostęp do czegoś takiego jak filtry i pozycja właściciela danej, danych informacji. Czyli każdy z wydziałów patrzy na to, co dotyczy, nie wiem, obróbki mechanicznej, wydziału elektrycznego. Jeśli są tylko uprawnienia, to albo mamy wybór, albo wręcz te informacje są z automatu ograniczane i zarządzane. Jak Państwo prowadzicie projekty i powiedzmy równolegle musicie nadzorować realizację wielu zleceń produkcyjnych, wielu operacji, to warto wtedy skorzystać z takiego bytu, jakim jest nadzlecenie produkcyjne, czyli taki przewodnik produkcyjny, w ramach którego patrzymy na zlecenia produkcyjne cząstkowe, na poszczególne być może półfabrykaty, półwyroby, detale. Także możemy tutaj bardzo dokładnie śledzić postęp wykonania operacji produkcyjnych, natomiast mamy to wszystko, mamy to wszystko w jednym, w jednym miejscu.
Inny przykład chciałbym omówić na przykładzie C E E i poruszyć tutaj zagadnienie i potrzeby firm, można powiedzieć, takich właśnie struktur rozproszonej, działających w ramach wielu spółek w grupie. Co jest ważne dla takich firm? No przede wszystkim, proszę Państwa, dostęp do, do tych samych danych słownikowych. Jest ważne to, żeby wymieniać automatycznie ze sobą dokumenty, żeby móc rozliczać chociażby sprzedaż czy zakupy, bo te procesy są naturalne w takich sytuacjach. I teraz zwróćcie uwagę Państwo na taki przykład, który tutaj najpierw zilustruję na slajdzie, czyli możemy sobie wyobrazić spółkę czy zakład numer jeden, który kooperuje ze spółką numer dwa. Część zlecenia produkcyjnego, czyli proces uszlachetniania, jest realizowany w innym podmiocie, on następnie wraca, zlecenie jest kontynuowane, firmy czy zakłady ze sobą muszą się rozliczyć. Od strony systemu, jak to wygląda? Powiedziałem, że ważne jest to, żeby widzieć, jak wygląda ten proces także przez pryzmat dokumentów. Zobaczcie Państwo, zlecenie produkcyjne wygenerowane w spółce pierwszej może w pewnym momencie, tu oczywiście do zdefiniowania pewne reguły, generować także awizo takiego zlecenia produkcyjnego w, w, w tym wydziale rozproszonym czy, czy w spółce, w spółce drugiej. Za tym zleceniem produkcyjnym, ponieważ będziemy wysyłać półprodukt do uszlachetnienia, też idą dokumenty takie stricte magazynowe. Zlecenie dystrybucyjne, zlecenie dostawy, a w tej drugiej awizo przyjęcia. Czyli jedna i druga organizacja w zależności od uprawnień mogą śledzić cały przebieg procesu tutaj produkcyjnego. No i jeśli faktycznie, jeśli faktycznie ta druga spółka dokona już swojej realizacji, czyli w odpowiednim momencie zaraportuje realizację zlecenia produkcyjnego, także pojawiają się z tej drugiej strony dokumenty, można powiedzieć, powrotne, a finalnie obie, obie się rozliczą za pomocą dokumentów. No, w zależności od tego, czy mówimy o jednym podmiocie, czy o różnych, no to mogą to być faktury przeciwstawne. Jeszcze inaczej, mniej lub bardziej skomplikowanie to już tutaj nie oceniam, ale oczywiście takie sytuacje występują, kiedy jedna z organizacji jest odpowiedzialna za proces sprzedaży i jak widzicie, zamówienie, które idzie od klienta do spółki pierwszej, tamta z kolei zleca produkcję do innego zakładu czy innego podmiotu, następuje dostawa do klienta, natomiast cały proces sprzedaży i rozliczenie między, między tymi organizacjami także następuje poprzez te dokumenty w analogiczny sposób, jak to Państwo widzieliście już na systemie.
W porządku, proszę Państwa. Powiedziałem o technologiach, powiedziałem o tym, jak tutaj wyglądają narzędzia do kalkulacji, o tym, jak można realizować procesy w obrębie, w strukturze rozproszonej takich firm produkcyjnych. Kolejne prezentacje, proszę Państwa, zobaczycie narzędzia do planowania, do rejestrowania produkcji. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę, że oczywiście każdy z tych naszych systemów jest wyposażony w pewne natywne rozwiązania, czyli jest gotowy, są gotowe algorytmy, są gotowe mechanizmy kolejkowania, planowania zleceń, także możliwość wykorzystania Gantta. Natomiast wszędzie tam, gdzie Państwo czujecie, że te wasze wymagania są nieco bardziej zaawansowane, być może skala procesów jest znacząca, warto pomyśleć o Comarch A P S. Podobnie jeśli chodzi o raportowanie produkcji, mając chociażby Comarch E R P X L, macie panele meldunkowe, macie MESA, z poziomu którego możecie drukować czy, czy pracować na elektronicznych kartach pracy, startować, realizować operacje, zgłaszać przestoje. Natomiast tam, gdzie Państwo czujecie i macie potrzebę, żeby być może odbierać sygnały z jakichś innych źródeł, nie tylko z E R P A, no to wtedy rekomendujemy wykorzystanie Comarch I O T M E S, który też będzie tutaj Państwu prezentowany. Ze swojej strony dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne prezentacje.